Sponsorem programu jest właściciel salonu Emil Frey Retail Polska z samochodami marki Subaru.
Na prośbę naszych widzów wyruszamy do Tarnowa. To Państwo wskazali nam tamtejsze niebezpieczne miejsca. Pierwsze z nich to rondo turbinowe tuż przy wyjeździe z autostrady, u zbiegu Alei Jana Pawła II i ulicy Wilczej. Pan Krzysztof pisze o nim tak. Jadąc od strony Dąbrowy Tarnowskiej w kierunku Tarnowa mamy dwa pasy do jazdy na wprost. Jadąc prawym pasem prosto, napotykamy punkt kolizyjny z autami wyjeżdżającymi z autostrady, które opuszczają rondo z pasa wewnętrznego. O przyjazd na to rondo poprosił nas też pan Andrzej, który również zauważył tam niebezpieczeństwo kolizji i pyta, jak poprawnie pokonać to rondo. Pan Andrzej przysłał nam też film z tego miejsca.
No właśnie, na tym filmiku od pana Andrzeja widać ten punkt kolizyjny. To jest to niebezpieczne miejsce. W tym miejscu jest niebezpiecznie. I teraz Państwu pokażemy, w czym problem. Jesteśmy teraz na dojeździe do ronda od strony Dąbrowy Tarnowskiej. Na tym ciągu dopuszczona jest jazda na wprost obydwu pasów ruchu. I teraz pytanie, czy jest to rzeczywiście bezpieczne i możliwe. Zaraz zobaczymy, jaka jest sytuacja właśnie na wlocie od Dąbrowy Tarnowskiej. Chcemy jechać na wprost, a pojazdy z autostrady nadjeżdżają z lewej strony i też chcą jechać jakby na wprost tego ronda. No i tu dalej jest źle, proszę Państwa. No bo co? Tutaj mamy ten punkt przecięcia się kierunków ruchu. Ja się tym pasem boję pojechać na wprost, bo przecież zjeżdżają pojazdy z tego pasa. Popatrzcie Państwo, ta Toyota zjechała właśnie z tego pasa. Więc tutaj jest źle. Na tym rondzie zapomniano o tym jednym wlocie i dalej na nim jest źle. Trzeba po prostu prawy pas skierować tylko w prawo. Jest tak na innych wlotach, ale właśnie na tym wlocie organizacja ruchu nie zapewnia bezpieczeństwa. O dziwo, popatrzcie Państwo, no jakoś się poukładali. Chyba wiedzą o tym niebezpieczeństwie. Na szczęście to nie są duże prędkości, ale nie da się powiedzieć, kto ma pierwszeństwo. Bo to nie jest tak, że ktoś zmienia pas ruchu. Nie, to jest tylko linia prowadząca, dzieląca w tym miejscu jakby pasy ruchu. Nie. Ci są na jednym pasie i ci są na tym samym pasie. No właśnie, na tym pasie dochodzi do punktu kolizyjnego i tu jest niebezpiecznie. Jeżeli jedziemy od Dąbrowy Tarnowskiej, zalecam, że jeżeli chcemy jechać do centrum, jedźmy pasem lewym.
Jedźmy pasem lewym i wtedy nie będzie punktu kolizyjnego, bo wjedziemy na ten pas, który jest albo zajęty, no to wjedziemy za pojazd, albo całkiem wolny, no więc wjedziemy sobie bezkolizyjnie i z lewego pasa pojedziemy na wprost. Całe niebezpieczeństwo jest w tym, że jeżeli pojedziemy prawym pasem na wprost, to mamy punkt kolizyjny z pojazdami jadącymi od autostrady. Ci jadący od autostrady muszą jechać lewym pasem, bo tak mają nakazane przez organizatora, więc oni nic tutaj nie wymyślą. Natomiast my jedziemy lewym pasem na wprost do centrum. I tutaj to wyjeżdżanie z pasa lewego jest możliwe, bo prawy pas jest do skrętu w prawo. Liczyliśmy, że do tej poprawy organizacji ruchu na tym skrzyżowaniu już doszło. Prosimy, żeby ona nastąpiła jak najszybciej, bo w tym momencie jest niebezpiecznie. Wyjeżdżający z lewego pasa, zgodnie z organizacją ruchu, napotykają na jadących jakby na wprost, zgodnie z organizacją ruchu i dochodzi do punktu kolizyjnego.
O przyjazd w następne miejsce w Tarnowie, czyli na skrzyżowanie Alei Jana Pawła II i ulicy Ablewicza, poprosiła nas jedna z tarnowskich szkół jazdy. Zawracając na tym skrzyżowaniu mamy duży problem z pojazdami wyjeżdżającymi z ulicy Ablewicza, które mają znak koniec strefy zamieszkania. Ich kierowcy często nie wiedzą, że włączają się do ruchu i bardzo często dochodzi tam do sprzeczek pomiędzy instruktorami a kierowcami.
Problem na skrzyżowaniu ulicy Ablewicza z rondem Reagana, fałszywym rondem, bo nie ma tu ruchu okrężnego, polega na tym, że ci wyjeżdżający z Ablewicza wyjeżdżają ze strefy zamieszkania. Włączają się do ruchu. Nie ma żadnych innych znaków. Wjeżdżając na Jana Pawła, włączają się do ruchu. Czyli ustępują pierwszeństwa wszystkim, którzy w ruchu się znajdują. Więc nie mogą sobie uzurpować, a często tak bywa, prawa do tego, że jeżeli skręcają w prawo, a wyjeżdżający z ronda Reagana skręcają w lewo, oni mają pierwszeństwo. Nie. I zbliżamy się do ronda Reagana, właściwie placu Reagana, no bo żeby to kogoś słowo rondo nie zmyliło, chociaż tak się to miejsce nazywa. Tutaj obwiednia jest podporządkowana ulicy Jana Pawła. Zbliża się pojazd wyjeżdżający z ulicy Ablewicza i duży ruch na Jana Pawła. Ci z Ablewicza muszą wytrzymać nerwowo, muszą poczekać. Również na mnie, gdybym chciał wjechać na prawy pas, a tym bardziej, jeżeli oni będą potrzebowali wjechać na lewy, żeby pojechać na... No właśnie. O, widzicie Państwo, to jest ta sytuacja. I na to ci kierowcy z Ablewicza muszą zwrócić uwagę, bo wyjeżdżają tak, jakby oni skręcali w prawo i mieli pierwszeństwo przed skręcającymi w lewo. Tak nie jest.
Wszyscy będący na rondzie Reagana mają pierwszeństwo w stosunku do wyjeżdżających z Ablewicza. Może tak najłatwiej to powiedzieć. Wyjeżdżający z Ablewicza przepuszczają wszystkich ulicą Jana Pawła jadących na wprost i wszystkich na rondzie Reagana, wokół wyspy jeżdżących. I dopiero wtedy mogą wyjechać. No chyba że widzą, że ten wyjeżdżający z ronda Reagana ląduje na lewym pasie, a oni mogą wylądować na pasie prawym. To wtedy tak, ale muszą to sprawdzić. Jeżeli będący na rondzie chce wjechać na prawy, skrajny prawy pas, to ma do tego prawo i ma pierwszeństwo. I ma taką potrzebę, szczególnie ciężarówka. I zobaczmy, co się teraz stanie. O właśnie. I tutaj pani jednak wymusiła pierwszeństwo, bo ja przecież mam prawo wjechać na prawy pas. Mogłem wprawdzie osobówką wjechać na lewy, ale mam prawo wjechać na prawy. I ci wyjeżdżający z Ablewicza muszą to zrozumieć. Nie uzurpujmy sobie prawa do jakiegokolwiek pierwszeństwa. To nic, że skręcamy w prawo, a tamci w lewo. Ale my włączamy się do ruchu. Jesteśmy ostatni pod względem pierwszeństwa i inaczej być nie może. I tu kierowca zachował się prawidłowo. Poczekał na mnie kierowca Forda Mondeo. Wszystko jest ok. Tak to ma wyglądać.
Kolejna prośba od naszych widzów z Tarnowa dotyczy skrzyżowania Alei Matki Boskiej Fatimskiej z ulicą Księdza Marszałka. Stoją tam dwa znaki: koniec strefy zamieszkania i ustąp pierwszeństwa. Ale jak sprawdzili nasi widzowie, znak koniec strefy zamieszkania jest ustawiony 2 metry bliżej skrzyżowania niż ustąp pierwszeństwa. Powoduje to totalne zamieszanie na tym skrzyżowaniu.
No to jesteśmy na skrzyżowaniu Matki Bożej Fatimskiej. To jest ta ulica za mną. I księdza Marszałka, na której stoimy. I której druga część jest po przeciwnej stronie ulicy Fatimskiej. Problem polega na tym, czy my wyjeżdżając z tej części księdza Marszałka włączamy się do ruchu, czy już jesteśmy w ruchu i dojeżdżamy do pełnego skrzyżowania oznaczonego znakiem ustąp pierwszeństwa przejazdu. No bo tak, tutaj mamy znak koniec strefy ruchu, a z tej strony znak ustąp pierwszeństwa. Gdyby ten znak ustąp pierwszeństwa stał troszkę dalej, wątpliwości żadnych by nie było. Na pewno jesteśmy na pełnym skrzyżowaniu, a do ruchu włączyliśmy się, mijając znak końca strefy zamieszkania. Niestety akurat ten koniec strefy zamieszkania jest metr, półtora metra dalej niż ustąp pierwszeństwa. No ale przecież nie może to mieć w tym przypadku znaczenia. Skoro postawiono znak ustąp pierwszeństwa, no to znaczy, że chodziło o stworzenie pełnego skrzyżowania. A lokalizacja tych znaków wynika z uwarunkowań tego miejsca, technicznych uwarunkowań. Tak na to patrzmy, bo inaczej ten znak ustąp pierwszeństwa nie ma sensu. I mam nadzieję, że tak organizator ruchu na to patrzy. Natomiast jeśli uważa inaczej, to trzeba ustąp pierwszeństwa zdjąć A lepiej byłoby go przesunąć bliżej skrzyżowania i wtedy wątpliwości by nie było. Ja proponuję traktować to miejsce jednak jako pełne skrzyżowanie. Skręcający w prawo z tej części ulicy Marszałka mają pierwszeństwo przed skręcającymi w lewo z tamtej części ulicy Marszałka. No i sprawę by to załatwiało, gdybyśmy się tak umówili, ponieważ może być też zdanie odrębne ze względu na dalsze umieszczenie tego znaku koniec strefy zamieszkania. Dobrze byłoby, żeby usytuowanie znaku ustąp pierwszeństwa zmienić, przenieść bliżej skrzyżowania.
Sponsorem programu jest właściciel salonu Emil Frey Retail Polska z samochodami marki Subaru.